Wspólnie z Martą Dalecką zadecydowaliśmy o organizacji Integracyjnych Mistrzostw Polski w strzelectwie sportowym, ponieważ wydawało nam się to doskonałym pomysłem. Dość nietypowy sport, jeżeli chodzi o Integracyjne Mistrzostwa Polski. Udowadniamy, że wszystko można zrobić, że sport strzelecki jest tak naprawdę dla każdego. Z odpowiednim instruktażem jesteśmy w stanie zorganizować naprawdę fajną imprezę, która, mam nadzieję, zaowocuje w przyszłości jakimiś może mistrzowskimi nazwiskami.
Na IMPy trafiłem przypadkiem, dowiedziałem się o zgłoszeniu poprzez Akademickie Mistrzostwa Polski, bo w pierwszej wersji miałem wystartować w kuli w K D W sześćdziesiąt leżąc z pełnosprawnymi zawodnikami, a niestety spóźniłem się ze zgłoszeniem na ampy. Dowiedziałem się, że są impy jeszcze, mogłem się zgłosić. Zgłosiłem się i jestem tutaj. Porównanie zawodów dla zawodników pełnosprawnych i niepełnosprawnych jest niemożliwe, żeby tak porównać jeden do jednego, ponieważ nie wszystkie postawy zgadzają się u pełnosprawnych zawodników, a inne są u niepełnosprawnych. U niepełnosprawnych mamy dodatkową pozycję leżącą w karabinie pneumatycznym, dwa łokcie na stoliku, podparcie z pasa, a u zawodników pełnosprawnych nie ma tego. A ja startuję w zawodach z pełnosprawnymi tylko w jednej konkurencji K D W sześćdziesiąt leżąc, czyli to jest karabin dowolny, sześćdziesiąt strzałów na pięćdziesiąt metrów i to jedynie mogę strzelać z zawodnikami pełnosprawnymi jako niepełnosprawny na tych samych zasadach co zawodnicy pełnosprawni.
Planuję strzelectwo sportowe. Sześć lat temu zacząłem uprawiać. Strzelectwo po dwóch latach przerwałem i teraz znowu myślę wrócić do strzelectwa, do swojego hobby. Takie strzelectwo to frajdę mi daje. Podoba mi się bardzo dobrze. Bardzo dobra atmosfera na sto dwa.
Bardzo zadowoleni są. Odkryli coś nowego, co dla nich dotychczas było rzeczą, z którą nie mieli styczności w wielu wypadkach. Widać, że się stęsknili za sobą, to jest podstawowa sprawa. Spotykają się na zawodach i w tej chwili widać, że w trakcie tych możliwości spotkania się, porozmawiania przy stole, przy, w czasie oczekiwania na swoją kolej w zawodach, mają bardzo dużo sobie do powiedzenia.
Sport jako osobie niepe- jako mi, jako osobie niepełnosprawnej daje szansę rozwoju. Osoby niepełnosprawne czują się czy, kimś.
Po wynikach, które tutaj możemy zaobserwować do tej pory, naprawdę jestem zaskoczony bardzo wysokim poziomem. Czekamy na wynik trzystupunktowy. Zobaczymy, czy ktoś zdoła taki ustrzelić.